Czy mogę zaproponować po prostu jako mniejszy, grubszy, słabszy, z szanownym panem sportowo kiedyś się umówić na matę, bo widzę, że wyrośnięty, nauczyłbym się czegoś.
Dlatego złożymy do prokuratury, bo jak będzie jakieś mataczenie w tej sprawie, to prokuratura będzie miała identyczne pismo.
Styl pan sobie wybierze po prostu. Kiedy byśmy się mogli umówić?
Czekamy na BSW.
Mój podpis, mój PESEL, ja nie
Pan nie odbiera.
Dobra, to ja muszę wyjść,
Coś się nauczymy od siebie po prostu, nie? Bardzo chętnie, bez żadnych większych obrażeń będziemy uważać na siebie po prostu. Kiedy byśmy się mogli umówić po prostu, potrenować razem dla zdrowia. Mi brzuch spadnie po prostu, może panu się kondycja podniesie. Jeżeli będzie jakiś po prostu ała, to sobie po prostu będziemy, wiadoma sprawa, nie przeginać pały. Kiedy byśmy się mogli umówić? Bo bardzo chętnie bym się z panem umówił. Jest pan taki duży.
Szczepan, a czy Biuro Spraw Wewnętrznych jedzie tu? Czy...
Nie odbiera telefonu, bo już skończyli robotę, panocku.
No oni szybko kończą.
No i dupa.
Tak.
I dupa.
Porwą człowieka na komisariat, złamią ręce, a później nie będą chcieli przyjąć zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa.
Nie, nie.
Dobre! Nie ma przestępstwa, bośmy go nie przyjęli. No, jakie to genialne.
Możesz złożyć przez... Chyba nawet mi brak słów.
Czyli na policję mamy zejść.
Jak to?
Nie.
Można złożyć zawiadomienie popełnienie
Tak, o popełnienie
Nikt nikomu nie złamał
przestępstwa przestępcom.
Albo zażalenie można złożyć do BSW.
Nikt nikomu nie złamał ręki na komisariacie, bo nie wpłynęło żadne zawiadomienie.
Panowie, uwierzcie mi, że to się naprawdę już kończy.
Genialne, genialne.
Ludzie już mają dość. My się naprawdę nie chcemy z wami szarpać i bić. Nie jesteśmy tu po to.
Ja też nie chcę się z wami.
Jestem.
Brawo, że jesteście w ogóle.
I jeszcze pozwolę pałkę. Będę z gołymi rękami.
Ja sobie usiądę, bo
Ale wchodzimy?
Duszą moim zdaniem nie
Taki biznes? Piątkę kładę na stół, 5 koła.
Oświadczam, że
Propozycja. Miesięczny zarobek.
Tylko mrugnij.
No może nie, no wtedy przy jednej belce nie, trochę może mniejsze. No, z premią, może nocka, może tam.
Ukradliście nam.
Jak wchodzimy? Ale sportowo tylko.
Wniosek. Ukradliście.
Tak, dokładnie.
Prosimy go z powrotem.
Bardzo chętnie sportowo bym z panem potrenował. Naprawdę.
Czekamy,
Chcieliśmy złożyć i zostało to nieprawidłowo
Panowie, będziemy uparci aż do skutku, aż wyjdzie na to, że prawo będzie prawem, bo mamy już tego dosyć. Zobaczycie, co będzie na jesień.
Tak, ja chcę złożyć.
Ludzie już nie wyjeżdżają, mimo tego, że hotele są otwarte, ludzie nie wyjeżdżają, bo nie mają już pieniędzy na to. Może tego nie zauważacie, bo wy macie jeszcze regularnie płacone pensje. Ludzie już nie. Niby coś ruszyło, ale to jest naprawdę nie to, co po prostu powinno być. Zobaczycie, co będzie w zimie. W zimie już będzie tragedia. A nie możemy po prostu wychodzić z gówna po szyję, tylko powinniśmy, jak wdepniemy w gówno, już powinniśmy reagować. Tak wygląda gospodarka. Nie możemy gospodarki doprowadzić do dna.
Bo wszyscy na tym ucierpimy, my jesteśmy świadomi. To, że my z wami walczymy, to my dostajemy po dupie, tak? Nie, może nie walczymy z wami. To, że po prostu stawiamy opór, to my dostajemy po dupie. My dostajemy wnioski, my za to płacimy.
Pana jest problem, ponieważ jeżeli się składa...
Ale walczymy dla nas wszystkich. Bo ja cały czas powtarzam, że policja jest potrzebna.
Ale potwierdzenie nam dajcie.
Bez policji jest anarchia po prostu. I powtarzam. I wszędzie zawsze to będę mówił.
Pana, ale nie mamy potwierdzonej treści do dzisiaj.
Ale nie w takiej formie, jak jest teraz.
Treści.
Komendant wybierany co 4 lata w drodze konkursu. Żaden polityk z żadnej sali pedu, żadna osoba nie ma prawa wpływu na niego, tak? A następną rzeczą wy powinniście być opłacani z PKB. Wiecie, co to robi? Robi to jedną podstawową rzecz, że wasz kierownik nie wyśle was na drogę, żebyście robili słupki, tak?
Tylko nie łamcie mu tam rąk.
Bo macie, możecie mi mówić, że nie, ale żebyście robili słupki, bo nie będziecie musieli tego robić.
Ale pan mecenas już złożył zażalenie mailowo.
Będziemy przechodzić, podamy sobie rękę, uśmiechniemy się, ale jak będziesz widział złodzieja,
Jak siedział, to mailowo pisał.
A co z tym, co były tutaj przy tym imprezce Przepraszam.
kogoś, kto kogoś bije, gwałci, wtedy zareagujesz nawet po prostu.
Poszło i
Proszę bardzo.
Nie ma.
nie ma. Czyli znikło, no to wszystko wiadomo.
I panowie, wiecie, jakby prawo się podniosło? A wy mielibyście takie możliwości, że działali, łapalibyście przestępców prawdziwych za respiratory, za maseczki przekręt, za miliony złotych, wie pan? A tych ludzi po 20 złotych na dole zostawilibyście w spokoju, tylko byście przyszli i powiedzieli: panie Krzewicki, przechodził pan źle przed pasem, weź pan się naucz, cholercia jasna kurka, chodzić po pasach.
Tak jest.
Powiedziałbym wtedy dziękuję, przepraszam. A wasza robota polegałaby na tym, że te przekręty za grube miliony, tylko ja rozumiem, że jeżeli kolega pójdzie i wykryje przestępstwo za grube miliony, ile on popracuje w tej policji? Wie pan, co jest najgorsze? Że my mamy tą świadomość, że on popracuje bardzo krótko w tej policji, bo go załatwią po prostu. Załatwią. Zrobią to samo, co próbują na nas. Czyli chcą nas załatwić. A my chcemy policję, która zajmuje się grubymi sprawami, a nie po prostu bije biznes na 20 zł na mandatach. My jesteśmy świadomi, że mandaty 20-50 zł dlatego wystawiacie, żeby ludzie po prostu nie odmawiali, żeby je zapłacili.
Dokładnie, zgadza się.
Panowie, my to mamy po prostu wszystko. Po 20 lat policjanci pracowali, tutaj na zewnątrz był 17 lat policjant po cywilu, który wszystko mamy na bieżąco informacje. Część policji ma już dość tego, ma dość potyczek słownych z nami po prostu. Myślę, że wy nawet też. Może Chrupek nie, bo Chrupek był zadowolony po prostu. Jak nie już, po prostu. No sorry, no nie ma imiennika, więc po prostu muszę jakoś nazwać. Nie? Ale Chrupek był szczęśliwy, że mnie wypchnął z samochodu i mnie niósł. Nie obrażam go, no ale jakoś...
Niósł cię? Uniósł cię?
Ale co nie, nie dał rady, po prostu dlatego ten. Nie obrażam go, bo na pewno nie jest złym człowiekiem. Nie wierzę, że ten gość jest zły. Nie wierzę. Tylko...
Jesteś słabej wiary, kurwa.
Nie, ja ci powiem szczerze, że ja może jestem naiwny, ale ja w nich wierzę po prostu.
Ja w tych najmłodszych, tak, bez pagonów. Jak najbardziej.
Co? Nie.
Ci bez pagonów.
Powiem ci, ten rocznik od 8 wzwyż, ten środek też mają już dość. Wiesz, co jest najgorszy? Najgorsze są te, <clears throat> co są komendantami, zastępcami komendantów, bo
Co teraz jeszcze?
Tak.
to są typowe karierowicze. To nie są komendanci, to są ludzie wypchani po prostu przez kogoś na komendanta. I oni tylko siedzą i znajdź coś na Krzewickiego, znajdź coś na tego, znajdź coś na tego, bo nam dokucza. Panowie, żeby szukać coś na kogoś, to jest chore. Ja muszę coś zrobić, żeby wyście po prostu do mnie się doczepiali. My naprawdę wiemy, jak wy działacie. Wiemy, jak działają wasze struktury. Od A do Z. Od A do Z. Chcemy was szanować. I to, co każdy powtarza z nas, jak siedzimy w swoich grupach. Wiemy, że policja jest potrzebna, ale nie w formie faszyzmu. Kaczyński stworzył faszyzm. Nie może jeden człowiek z kotem zarządzać całym narodem, panowie.
Ale kot może.
No kota bym jeszcze przyjął decyzję, bo on na pewno jest mądrzejszy od właściciela, choć nie wiem, ale ten.
Bo to mój kot.
I tutaj tylko i wyłącznie o to nam chodzi. Wy wchodzicie, oglądacie nasze live'y i wchodzicie spisywać nas za brak maseczki, panowie. Przecież my mamy nagrane, jak cała komenda siedzi tutaj bez maski. Gościowi złamano rękę tutaj na tej komendzie albo transportując go tutaj za brak maski. No chłopy, nie życzę nikomu z was tego, nawet tego, jak jesteśmy teraz na chwilę po drugiej stronie. Nie życzę wam tego.
Panowie, jedna rzecz. Polska policja na Facebooku ogłosiła konkurs na policjanta, który pomaga. Możecie sobie wejść na tego Facebooka i poczytać opinię o was.
Czytacie w ogóle opinię o was?
Poczytajcie sobie, co ludzie o was piszą, kogo nominują do tego konkursu. A nominacje są tego typu.
Puśćcie porządnego gościa, puśćcie porządnego... O nie, ten drugi to nie ze Puśćcie porządnego gościa.
Puśćcie mnie panowie tutaj.
A ten to jest ten, co mnie uderzył.
Co, na kolesia nie, no nie.
Ale jest pan dumny, że pan kobietę popychał?
Posiada.
Posiada. Ten pan, żona, ale żona jest dumna pewnie z jego, nie?
Ale się rzucił obłapywał mnie.
Ale wyobrażasz sobie, co ten gościu może...
Pójdźcie, po co was tutaj?
Ale pan mnie obłapywał.
Ja stoję na zewnątrz. A ja stoję na zewnątrz.
A jak to jest, jakby stał jedną nogą w środku, jedną na zewnątrz? To jest tak jakby trochę łamał prawo, czy nie?
<laughs> Tylko pół.
Może dostanę prawa.
Ale widzicie, przez tego człowieka psuje się opinia całej policji, bo to jest konflikt eskaluje, bo wy normalnie stoicie, nie odzywacie się, macie swoje, a ten chłop eskaluje cały konflikt.
I konflikt eskaluje. Damski bokser.
A ten to już w ogóle nic nie umie po prostu. Ten to już nic. Jest po prostu chrupek.
Często używany.
Cieniem większego.
Tak, to jest po prostu już kompletnie nie.
A to co pan ogląda, zobacz.
On się o wszystko po prostu pytał, co ma napisać po prostu i ten.
Zobacz, to jest aktualne teraz.
A ja mu odmawiam podpisania dokumentów, a on mnie niesie jak w lektyce do samochodu.
Ja wiedziałem tu.
No powiedzcie mi, czy to jest mądre. Ja odmawiam podpisania dokumentu, a Chrupek mówi, bierzemy go i lektyka, i niesiemy.
Masz pełne prawo odmówić podpisania.
Ten pan cień?
Najlepsze ujęcia niesienia Szczepana oczywiście na czujnym.
Ten. Chłopy. Czujny, bo ty robisz najlepsze ujęcia.
Co? Najlepsze ujęcia niesionego przez policję Szczepana oglądniecie na
Tak.
A to jest
wcześniejszym
Panowie, ale
wyczyn.
na czujnym.
A to jest wyczyn.
widzicie, że my się już was nie boimy. My nie boimy, my pokazujemy innym ludziom, że mamy swoje prawa po prostu.
Na jakiej podstawie?
Mamy swoją godność.
Tak.
I na co to wszystko?
Mam pokazywać? Bardzo proszę. Mam pokazywać dokument?
Poczekaj, bo na razie słuchamy, w jakiej sprawie.
Nie, bo on zacznie od 15, a od 14 zaczął po prostu. Tak.
Przedstawił się, przedstawił się.
Ale to jeszcze, bo pozwól mu jeszcze się rozwinąć, wiesz?
Aha, to
Czternastka,
Podstawa prawna, podstawa faktyczna.
posłuchajcie właściwie, bo ja tak uważam.
Ale to jest ten sam, on nie umie.
Proszę, nie proszę za blisko.
Ale on nie umie, to jest ten, co się na mnie rzucił.
Niech pan zacznie to prawidłowo przynajmniej raz.
Powolutku, powolutku, dajcie mu czas.
Widzisz, popatrzcie, przyjacielu, gdyby on zaczął po prostu od czternasteczki, piętnasteczki, rozwinął, powiedział imię, nazwisko, zakończyłby głupią gadkę z nami, nie?
Dobra, niech będzie.
Nie fajnie by tak było, gdybyś po prostu...
Szczepan daje, wiesz, niech se poogląda.
Daj, niech pomaca po prostu, bo wiesz, przy takim zachowaniu jak popycha kobietę, to nie wiadomo czy...
A ma rękawiczki?
Pasuje?
No jak nie masz terminalu, przyjacielu, jak nie masz terminalu?
To jak pan podejmuje czynności? Pan nie ma portalu?
Bez terminalu pan podejmuje czynności, kto ma terminal?
Przepraszam. Proszę.
Pan kolega.
Tylu policjantów, tylko jeden ma?
Ten pan to jest... Eskalacja po prostu wszystkiego złego. Ale dumny pan był, ale wiesz, jak popychał dziewczynę 40 kilo.
Tak?
Ciekawe...
O, nie przesadzaj, 49.
Brawo!
Tak. Ciekawe, czy ten pan ma małżonkę.
Niech się mamie pochwali.
I jak...
Ciekawe, co powie, jak wróci, że obłapywał młodą dziewczynę, blondynkę.
Nie, co ty łapał przestępcę?
Może będzie...
49 kilo popychał,
Za boki łapał, nie?
Może dokończy
tak.
Kto tu złapał choć jednego pedofila w
to, co z tobą zaczął.
Kto oni?
swojej służbie?
Żaden.
Ktoś złapał?
Coś ty.
Chyba nikogo, nie?
Moi znajomi łapią, we Wrocławiu łapią.
Co, boicie się pedofilii? My musimy ich łapać, tak?
No.
A potem wy po nich przyjeżdżacie i sobie słupki walicie.
Tacy młodzi, że jeszcze by ich złapał, ty. Tak. I
Oni są...
I premia leci w górę.
wynik w słupku. Wynik w słupku.
Patrz, ile ich tu jest, oni są tu zajęci.
Pedofilia was nie interesuje chyba, co?
A dzisiaj premia będzie, dzisiaj będzie premia. Spiszą kilku tak.
Jak wam panowie nie wstyd, jak
Dla jednego. Dlatego będzie na pewno.
Będzie premia.
wam nie... Aż proszę cię bardzo, panie
Ile premii będzie? Ile? 50 zł, stuwa?
Prosimy.
Dwie?
Jopek, Jopek jak dachówka.
U nas Jopek to ma usługi pogrzebowe.
Jak ty masz Szczepan? Nie, tego z ciekawości, bo masz taki początek jak ja Szczepan, a ty masz jak?
Ja się kurwa zgrzałem trochę Szczepan. Ja muszę wyjść na chwilę, bo...
To jest może...
Oj, kabel.
Gotowe. Ale wiesz, co jest najgorsze?
No na razie wyjdę, ale za chwilę przyjdę. Idę trochę do nie powiem.
Ach, nie, to jest ten zambitny, to jest ten, co będzie, chłopie. Ale ty nie będziesz komendantem, ty będziesz...
To jest ten, co powiedział, że będzie strzelał do ludzi.
Nie boi po prostu, a eskalujesz tylko i wyłącznie zło. Widać, kto jest po prostu, może być funkcjonariuszem, a kto nie.
WDT.
Widać to.
Tylko wykonywaliśmy rozkazy.
Nie, zmiana się tak szybko nie skończy, przyjacielu, nawet na zegarek nie patrz.
A jak tam wasz Punisher? Bo żeście przeszli, tak?
My to wiesz, pełnoetatowcy jesteśmy, a rano wstajemy do pracy jeszcze i pracujemy.
Pod Blackwatera, nie? Pracujecie dla firmy Blackwater od tej pory.
Także...
Zgadza się? Gdzie masz naszywkę, pani Żena? Kazali zdjąć? Żebyśmy się nie kapnęli? Za durni nas macie, po prostu za durni.
Ty mu jakąś kasę dajesz, czy co?
No, a nie w porządku.
<laughs>
Tak, tak. Nie, nie, ale po nim widać, że jest, wiesz.
Szkoda chłopa.
Tutaj jest ekipa, przyjechała powiedzmy 50 do 50. Normalnie i chrupek po prostu, no. Kolega, ale kolega się umówi ze mną, nie? Popatrzcie, jak kaleczą uszy po prostu, popatrzcie. Nagraj ucho tutaj funkcjonariusza i kiedyś pomożemy mu. Wiesz, co spowoduje to nagranie? Że mu tak pokrzywiło uszy w policji, to dostanie dodatek do emerytury dostaje.
O ile dostanie.
Słuchajcie Państwo, ja mam taką prośbę, to jest jednak komisariat, chcielibyśmy, żeby tu była atmosfera, żeby udało przejść. Naprawdę,
Patrz pan, nawet się...
Patrz.
kto tu jest niepotrzebny, może
Ale my zawiadomonko chcemy złożyć na ten chłop nic.
kolejni znowu?
No wszyscy my czekamy na to.
A ja!
A on nic nie robi tam, leń, leń panie!
Miał kserować, nie kserował.
No leń śmierdzący. A do roboty by się przyjął.
Ile tych osób jeszcze będzie składać zawiadomienie?
No tylko 20 paru osób, no wszyscy. No wszyscy, no my standardowo, szanowny panie, jak widzimy przestępstwo, to...
Ale musicie tak zrobić, że się udało w ogóle przejść, bo przed chwilą to było strasznie.
No to, ale, no to jak wy wyjdziecie, on się chyci roboty, no.
Aha, czyli my mamy wyjść, a wy zostańcie.
No ale po co was tu tylu?
Ale jak pan zostanie z nami do rana, jeden i gwarantuję, że pan wejdzie z uśmiechem na twarzy rano.
Ja muszę jutro do pracy wstać, wy macie czas, a ja niestety muszę się przespać.
Ale wie pan co, szanowny
My mamy czas?
Jeśli mnie
panie, to ja mam jedną propozycję.
My mamy czas? My myśleliśmy, że wyjdziemy godzinę temu.
Nie wiem, ile pan zarabia. Nie wiem, ile pan zarabia, ale ja bym chciał, żeby pan z miesiąc czasu tylko ze mną spędził.
Wydaje mi się, że
Miesiąc. I
Zawiadomienie.
nie dałbym rady.
zapłacę panu.
Ja nie jestem showmanem, ja nie jestem showmanem.
Ale to nie chodzi o showmana. To nie chodzi o showmana. On zapierdala na budowie, ja zapierdalam na budowie.
Niech mi pan pozwoli rozmawiać, no ja panu nie przeszkadzałem.
My jak dzikie woły.
Zapieprzamy od rana do nocy. Jeszcze się musimy z wami użerać.
My nie chcemy, żebyś jeździł po komendach z nami.
Robią robotę za was. Za was.
Pójdziesz ze mną do roboty i zobaczysz po miesiącu czasu.
Tu się pan pracuje, tak?
Ja mam budowlankę, mam mechanika. Tak, mam 6 warsztatów po prostu.
Jakie masz wyniki w policji?
I co, nie ma pracy?
Proszę?
Coś zrobiłeś?
Nie ma pan pracy?
Szanowny panu, ja panu
Oprócz wydania
Pan jest przedsiębiorcą.
wytłumaczę. No to dobrze, chodź.